You know you like it, but it drives you insane.
Cześć, witajcie, z tej strony Espace, witam was w kolejnym odcinku z tej dynamicznej...
Mix herosów!
Co kurwa?
No bo 3, 2, 1 mówiłeś wcześniej.
Aha, dobra, no to jeszcze dokończę. Dynamicznej grze MMORPG Margonem, w którym mogę z sześcioma profesjami na światach prywatnych i tych innych też. Dzisiaj jest ze mną już...
Ogólnych, na których ja coś osiągnąłem, a ty nie.
Ja też osiągnąłem na ogólnym, kupiłem legendę.
<laughs> Za hajs widzów.
Nie, buty z Mordhena.
Nie, hajs loterii.
Za hajs loterii. Prawda, że powiem, że w tym odcinku wylosujemy sobie osoby, które wygrają po 100M na web, czyli będą to dzisiaj 3 osoby. Kurwa, nie to. I odcinek jest po części sponsorowany przez Balarika, który wysłał pieniądze. Tutaj widzicie takiego screena. Podajemy sobie rękę, koniec łażenia z maczetami po Krakowie. Może całować się nie będziemy, ale jest git. I
Tak, i to też jest zakończenie tej całej kosy pomiędzy wami i tym podobne, że już nie musicie się martwić o to, znaczy dalej po prostu zostają pomiędzy sobą neutralni, tak na przykład ja z Feniksem.
ja turliś. Dokładnie tak. No to zaraz się widzimy na stronie i tam rozlosujemy 3 osoby. Także dobra, jesteśmy na stronie. Mam nadzieję, że wszystko tu dobrze ustawiłem. I w takim razie rozpoczynamy losowanie szczęśliwej osoby. Oj, nie to. I pyk.
Z pewnością chujowo ustawić.
Napisał to kaktus. Kaktus by wygrał. I no ale no, nie ten komentarz co trzeba mu przeczytał, więc jeszcze raz. I <laughs> Leguś napisał hashtag tępić hejterów, hejtery was.
Mój.
<laughs> Więc jeszcze jeden. Dobra. Jestem Michał z Rzeszowa i jedyne co mogę powiedzieć to kurwa Kamil Lega. Zobaczymy sobie profil tego cwaniaczka. Jest to...
On ma postać na Pandorze.
Tak, ma postać na Pandorze. Wyślemy mu na magiczny Michaś. Więc tutaj sobie na razie przesuniemy. I magiczny Michaś.
Michał, ja nie wiedziałem, że ty Michał magiczny jesteś.
No kurwa, kiedyś byłem magiem i strzelałem z różdżki. <laughs> I napisałem gratuluję wygranej, powodzenia w grze i wesołych
<laughs> Jak ty dzikus jesteś, Espace? Świąt.
świąt.
Wielkanocnych.
I 100M. 100, 2, 4, o chuj, pomyliłem się.
100 i teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I poszło? Poszło. Dobra, to losujemy kolejną osobę. Tutaj sobie przesunę. Halo, halo. Przesuwamy. Dobra. I kolejną osobą jest Witaj Espace, to tak, like jest, sub jest, coś w sumie, mam na imię Sebastian, lubię grać piłkę nożną, link do Margonem, już sobie sprawdzamy. Przejdź do strony. Cover. Masz na Pandorze 100. level, więc wyślemy ci na cover. Więc tutaj sobie tak znowu musimy plus minus dopasować okienko. Magiczny Michaś chyba odebrał hajs, bo napisał Espace hahaha serduszko. Dobra, napiszemy gratuluję wygranej. Niech nie wiem, co napisać mu miłego.
Witam gracza.
Witam gracza. Nie bądź faja. Złap palacza.
Aha. Bardzo pozytywny komentarz według Espace'a.
100. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Poszło, 100 M. Gratulujemy. Magiczny Michał mi odpisał: dzięki kumplu, dla ciebie nagram Kamil Lega 2. <laughs> Dobra, no i trzecia osoba. Trzecia osoba.
Jak to Danamis będzie?
I uwaga, to jeszcze raz tego samego gościa wylosował, więc już jemu wystarczy. Uwaga, jeszcze raz.
Tak, dokładnie.
I myk. Kebors, no i jest odcinek, łapka w górę. No gratuluję, ale nie dałeś profilu swojego, więc losujemy kolejną osobę. I znowu tą samą osobę wylosował, co było Sebastian. Ty już byłeś, no to jeszcze jedna osoba. Witam graczy, nazywam się Sebastian, mam 15 lat i pochodzę z Polski. Moje zainteresowanie to sport, informatyka. Pozdrawiam. Również pozdrawiamy i patrzymy. Masz postać na Pandorze, bo nie widzę. Kurwa, zasłania mi to. Masz. Nazywasz się Tusz Szok albo Radocha. Myślałem mu na Radochę czy na Tusz Szoka. Danamis.
Tam, gdzie ma większy level raczej, tam będzie chyba więcej grał, nie?
No, Tusz, no to na Tusz Szoka wysyłamy. Tak więc tutaj znowu wracamy. Jeśli nie wygraliście w tym losowaniu, jest jeszcze przecież taka możliwość. Czekaj, jak to się pisze. Muszę sobie to skopiować. Jeśli nie wygraliście dzisiaj, możecie wygrać za parę dni, więc konkurs dalej trwa. Pamiętajcie, by pisać, zostawiać Zostawiać komentarze, coś tam o sobie, plus nie wiem, no link do profilu. Ważne, by mieć postać na Pandorze, zasady takie jak ostatnio.
Dobra, już nie ciągnij do tych 10 minut, żeby mieć reklamę, kurwa.
Nie, no i tak jeszcze odcinek będziemy mieli. Ale jak chcesz, to się mogę nawet do 30 pociągnąć. Nie, to chujowo. <laughs>
<laughs> Powiedziałeś, że chcesz. Aha, za 30 pociąg. A to zgodzę się, dobra. <laughs>
Dobra, czekaj, teraz co napisałem tuż szokowi? No, napiszemy gratuluję tuż szok. Tuż szok.
Jaki szok, on wygrał.
Czekaj, gratuluję tuż szok. Dla mnie był jak Małysz skok.
Aha.
Tak. Z poszło?
Espace jest tak, jesteś tak bardzo pozytywnie nastawioną osobą, jak Adam Małysz wracający do skoków, wiesz?
Poszło. Tak. Ty, on wraca chyba, nie?
Znaczy nie, on jest tym prezesem tam, PZP czy PZN? PZN chyba to się nazywa, nie?
Polski Związek Skoków Narciarskich?
No coś w ten deseń, no PZ, chyba PZN to jest.
Może WZO? <laughs> I teraz ty powinieneś powiedzieć, o ty kurwiu.
Czekaj, Polski Związek nie... <laughs> To nie jest Polski Związek Niewidomych, kurwa.
<laughs> Co?
Pisałem PZN, nie?
No.
Polski Związek Niewidomych, a potem jest PZN, Polski Związek Narciarski.
<laughs>
I ja pierdolę.
To jednak, to jak, może na ślepo skakał.
Przedsiębiorstwo zarządzania nieruchomościami. No dobra, no to Małysz nieruchomość, elo.
O.
<laughs> Dlaczego Związek Niewidomych mi pierwszy wyskoczył?
No Krystian, wiesz, wiadomo, Google podpowiada te strony, które się ostatnio wyszukiwało, więc
Ale ja nie jestem ślepy.
<laughs> no
To, że noszę okulary, nie znaczy, że jestem gorszy.
nie wiem, nie umiem to oceniać.
O ty chuju, ty chuju.
Ktoś mi napisał, kiedy odcinek, teraz kręcę kamerką, tak. No ale no nieźle, jest no gościu, nie przedłużaj walki, nie lubię takich ludzi. O, jakie CBK dostał za pół życia. Mi by się głupio, jak to mówi Z, jemu się aż głupio zrobiło, że się urodził. Dobra, i kończymy gościa, 56 PH. Punktów honoru mamy już 11 738. Jest to nawet w porządku. Nie wiem, tutaj nie będziemy bić jakichś takich grupek, bo to nie jest potrzebne, tylko sobie level wbijemy. A nie chcę wbijać levela.
Gość napisał, gitara to czeka. Widzisz? Widzowie czekają na odcinek. W ogóle jeszcze cwaniak kmini taką serię.
Aha, no to spoko.
Na razie wam jeszcze nie zdradzę, że tak powiem, nie uchylę rąbka tajemnicy, co to będzie. Ale no to cwaniak robi, więc to musi być coś udanego. Więc oczekujcie na coś spoko, no nie będę ukrywał, nie? Dobra, tu zaatakowałem jakiegoś tropka, ładnie, dotyk na początku.
Illuminati confirmed.
<laughs> Nie, to było Konektro, przestań. Znaczy to cały czas jest. Co to Konektro?
To przestań tak mówić.
Espace, co to Konektro? Ej, dobra, tutaj mam nadzieję, że... Nie no, powinienem wygrać 96 tropkiem. Chyba, że on mi będzie awczył i zaraz tu jakiś kumpel jego po mnie wpadnie. Dobra, mi tutaj wszedł kolejny dotyk. Czyżbym go do zera rozdymał? Nie, on będzie do zera rozdymany. No ziomek, nie, on się może leknął. Nie, nie leknął się. Dobra. To tutaj gościu jest z Herosi, to my, ale... Nie no, 96 nie będę chyba jednak atakował. Czy ja tu widzę gdzieś 8-3? Dokładnie tak. Stój tu. Witam cię, mały tancuś. Czemu mi nobów dodasz, co? Sorka, ok. Czy będziesz sławny? Będziesz. No, gościu się zapytał, czy będzie sławny, to mu odpisałem, że będzie sławny, no bo...
Nie będziesz. No ale ja powiedziałem, że ty nie będziesz sławny.
O, dzięki.
Nie, będzie Space'a.
Odpisał, pozdrawiam mamę. Zapytam się, czyją?
My też cię pozdrawiamy. Znaczy, chodzi mi, że tego kolegę tam pozdrawiam, a nie jego mamę.
No tak, pozdrawiamy go. Pozdrawiamy małe tancuś.
No a ty jego mamę pozdrawiasz pewnie.
No co, jak ładna, to czemu nie?
Ja pierdolę, jaka dzicz.
Tak, tak, wiesz, do 35, no to wiesz.
Dobra, dobra, podsyłam ten film twojej dziewczynie z tym momentem, nie?
Z tym momentem. Dobra.
Tak, w tym momencie, z tym momentem podsyłam jej ten film, nie?
In the know, in the know.
No dobra, to się wytnie.
Czekaj. Nie, nie mam żadnego worka, czekaj, nie. Jakie zakłócenia, halo!
<laughs>
<laughs> Dobra. To tym pozytywnym akcentem skończymy dzisiaj króciutki, albo nie, w sumie jeszcze nie skończymy tego odcinka.
Jak ty miałeś ciągnąć do 30?
Nie no, nie ciągnę do 30. Na razie jeszcze sobie posech za 30.
A dobra, ty ciągniesz za 30, dobra, sprzedałeś się. Jebana komercja, chuj ci w dupę.
<laughs> Chuj ci w dupę.
Hashtag cosplay.
<laughs> Ej, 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 ej.
Ej, dobra, nie przeklinajmy. Jesteśmy bardzo pożądanymi, spokojnymi i
Ja się założę, my pojedziemy na Margo Campa i takie, i wiesz, i będą nam mówić, że jesteśmy wulgarni.
nowymi youtuberami. O to ja mu powiem, a chuj ci w dupę, stary.
W dół, dobra. W ogóle chcieliście odcinek z Werexem, niedługo się powinien pojawić. Dzisiaj Werex napisał mi, że jest niedysponowany. Zapytałem się go, czy ma okres. <laughs> On pisał tak, że wyjąłem mu to prosto z klawiatury, więc z Werexem...
Ale no może z ust.
O, ten typ, Danamis by wszystko z ust wyciągał.
Takie już nawyki, no co poradzę.
Ej, to ty ciągniesz za 30.
No a ty za 10, kurwa. I chuj. Jolo.
Ha, to droższy jesteś, widzę. To bardziej się sprzedałeś.
Tak. Czekaj, zobaczymy, może Demonis będzie. Kiedy był Demonis?
Jaka dziś.
15:33, no to jeszcze nie będzie Demonisa.
Ja czasami nie wierzę, co my robimy na tych filmach. Ja się dziwię, kurwa, taki 13-latek może to oglądać.
No normalnie. Siedzi, bierze popcorn i ty matka pa. <laughs> Srałeś dziś?
<laughs> Albo przyjdzie ze szkoły, mama się go pyta, co dzisiaj robiłeś, Kasperku, w szkole?
<laughs> Srał.
Srałem dzisiaj.
Kasper, co wiesz? Ej, srałeś dzisiaj? Ej, to może, no wiesz. Może nie być zła.
Albo jak Meduza ogląda to, bo co robiłeś w szkole? Hege szege.
Hege. Hege. Chociaż ty coś starasz też. <laughs> Dobra.
Riki tiki.
Narkotyki, tak? Tak było, nie kłamiemy. Tak było, nie kłamię, nie zmyślam.
Tak, my szanujemy pop.
Dokładnie.
Nie no, tak serio, jak wygra tą walkę z Mariuszem Pudzianowskim, to będzie miał u mnie szacunek. Na razie nie ma tego szacunku, bo lubię go jako twórcę muzycznego.
A ja lubię za wszystko.
No ja tam...
Lubię go za charakter, za dystans do siebie i do wszystkiego. Za poczucie humoru.
No to jest akurat spoko. To jest akurat spoko, aczkolwiek jego muzyka, jeśli chodzi o Gang Albanii, wpada w ucho, ale trochę jest taka... No, meh. Jeśli mam być taki szczery.
Ja tam lubię te jego solowe kawałki. Na przykład
Tak, te solowe, te, w których jest normalny, to mogę powiedzieć, że naprawdę jest spoko, ale jeśli chodzi o Gang Albanii i on ma jakieś
ja, jak będzie płyta wydana tych jego takich solowych, tych takich, wiesz, jakich ja lubię, to kupię.
na gitarze i
No, to wtedy kupię.
to jest spoko sprawa, aczkolwiek jeśli mamy rozmawiać na temat Gangu Albanii, tej pierwszej czy też drugiej płyty, to jest naprawdę, wiesz, to jest taki hit marketing, nie, hit marketing, to jest taki hit marketingowy dla gimbusów, nie?
Ciężki gnój. Ej, Krystian, poprawili twój błąd. No, bo właśnie jestem tutaj na tej mapie.
Tak?
Czekaj, zaraz pokażę wam.
O, no to super.
Bo tu ostatnio dało się wejść. Znaczy w sumie da się tutaj tak...
Tak.
Nie, nie da się już. Poprawili błąd, tutaj za nami ostatnio znaleźliśmy takiego buga, że się da wejść na cichych rumowiskach.
Tak, ponieważ, tak. Znaczy, ja ostatnio szedłem sobie na ekspowisko i chciałem sobie przejść koło tych mumii i przeszedłem przez skały. A ja mówię, o chuj, dobra, no to zgłaszam to. Przypadkowo napisałem ten temat i tam.
Halo, zgłaszam to na panel kontaktowy policyjny. Tak, tak mówił.
Tak, 997, ten numer to kłopoty.
997, ten numer to kłopoty, Fajbusiewicz już jest na tropie. Już kurwa nie żyjesz. <laughs> Ja też, ty.
Ja lubię Fajbusa, odczep się od Fajbusa.
To jest kurwa człowiek życie. To jest jedyny ziomek, który nie wiem, kurwa chyba chlebem płaci tym aktorom, co tam grają.
No.
O, 260 Wojtu idzie. Spoko. Żeby zdedać nie chcę. Jak widzicie, mam tutaj tyle błogosławieństw, że ja zanim założę którekolwiek na tej postaci, to 40 minut mi schodzi myślenie, które, a w końcu i tak zakładam to z CBK, ponieważ mam go najwięcej. Te unikatowe myślę, żeby wywalić. Znaczy niektóre zostają, bo to, na przykład to widmo to jest spoko, bo dodaje wszystkie cechy, przywraca jesa, ale na przykład jakieś takie są chujowizny. Na przykład to tak.
Na zdrowie, dziękuję, Krystian.
<laughs>
Srałeś dzisiaj? Tak. Dobra. Jeszcze zobaczymy, czy jest dwójka i kończymy. Także już się powoli żegnamy. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę. Im więcej łapek, tym bardziej ambitniejsze będą konkursy. Mam zamiar robić coraz więcej konkursów dla widzów, bo to wiecie, takie tu mnie nie było, tu jestem. Takie przeprosinki.
Pojawiam się i znikam, taka rola magika.
I co jeszcze? No pamiętajcie o tych łapeczkach. Jeśli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał. Pamiętajcie o konkursie. Trzeba zostawić łapę, komentarz i subskrybować kanał, bo następnym razem będziemy sprawdzać, czy ktoś subskrybuje.
I pamiętajcie, jebać hejterów.
Jebać hejterów.
Chuj wam w dupę, pedały.
Chuj. No. Dobra. No to kończymy w takim razie. Trzymajcie się cieplutko, bo zimna pogoda na dworze, pada deszcz. Chyba że to oglądasz w lecie ktoś, nie wiem. Albo mieszkasz w Afryce.
Chyba że mieszkasz właśnie w ciepłych krajach.
No.
Ewentualnie w Rosji, tam też się jakoś rozgrzejesz.
Wódką.
Hashtag wódka.
<laughs> Dobra, kończymy.
<laughs> No tak.
Jeszcze wszystkie ważne linki w opisie. Zapraszamy na fanpage'a. Także do Danamisa jeszcze i żegnamy się.
I do mnie. Cześć.
Bajo! I teraz taka muzyka jak samy tu, tu, tu.
Bajo.
Nie. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, elo.
Familiada XD.
<laughs> XD lol. Dobra, kończymy? No to elo.
No kończymy.